Cześć! W tym odcinku, jak sam tytuł wskazuje, będą gadżety do łazienki. I to nieważne, czy macie małą łazienkę, dużą, czy na wynajętym, czy waszą własną. Wśród naszych 5 sposobów każdy, ale to naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Ale to nie wszystko. 9 lipca, czyli teraz, już w niedzielę, będziemy całą naszą piątką w Kaliszu na evencie Castoramy. Musicie tam być, bo mamy dla Was bardzo fajne pokazy, ale oprócz tego, że my będziemy pokazywać, jak coś zrobić, to Wy razem z nami będziecie majsterkować, bo mamy dla Was niesamowity pomysł. Przyjeżdżajcie, oglądajcie i tam w Kaliszu 9 lipca możemy się spotkać. A teraz wracamy do odcinka.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Aby pomóc szkrabom w ich przygodzie z myciem zębów, przygotuję dzisiaj specjalny gadżet. Do jego zrobienia będę potrzebował grubą deskę oraz emalię olejno-ftalową w kolorze białym. Na początku odbijam na kawałku drewna kontur zęba, po czym poprawiam szkic ołówkiem. Zaznaczony element wycinam i dokładnie go szlifuję. Teraz w górnej części wywiercam dwa otwory na szczoteczki. Pozostało już tylko pokryć całość białą emalią i gotowe. Jak Wam się podoba taka konstrukcja? Kontynuując tekst piosenki, myjcie zęby i wiedzcie dobrze o tym, że kto ich nie myje, będzie miał kłopoty.
Część z Was z pewnością posiada w domu natrysk, dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić fajną drewnianą matę, która idealnie spisze się przy wyjściu spod prysznica. Zobaczcie. Do tego sposobu będę potrzebował deski tarasowe, pasek parciany, bejce oraz lakier bezbarwny. Na początku tnę deski tarasowe na odcinki o długości 60 cm, a następnie dzielę je na paski o grubości 4 cm. Następnie pokrywam je bejcą w wybranym kolorze, a kiedy ta wyschnie, lakierem bezbarwnym. Teraz za pomocą takera mocuję od spodu pasek parciany, stosując przy tym listewkę jako dystans pomiędzy deskami. Myślę, że taka mata pasuje do każdej łazienki. Po wziętym prysznicu możemy sobie na nią stanąć i powycierać się z wody. Zróbcie ją sami.
Nie wiem jak wy, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli coś jest szare, nudne i powtarzalne, to po prostu jest słabe. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić unikatowy mebel do Waszej łazienki. Oglądajcie. Do mojego sposobu będę potrzebował drzwiczki ażurowe, ozdobne haczyki, naszą ukochaną bejcę, lakier bezbarwny oraz wkręty. Na początku maluję drzwiczki ażurowe bejcą. Kiedy wyschną, całość pokrywam lakierem bezbarwnym i zostawiam ponownie do wyschnięcia. Do tak przygotowanych drzwiczek przykręcam haczyki w równych odstępach i gotowe.
Kochani, co tu dużo mówić. Myślę, że nasza półeczka prezentuje się malinowo, więc nie ma co się lenić. Czas wziąć się do roboty.
Większość rodziców zna sytuację, gdy po kąpieli dziecka trzeba ogarnąć zabawki. Wszystkie lądują na brzegu wanny, gdzie i tak nie ma wiele miejsca. Ja dziś pokażę Wam ciekawy patent, dzięki któremu ogarniecie to wszystko. Do mojego sposobu będę potrzebował rurkę stalową, haczyki, koszyki oraz uchwyty. Na początku przycinam rurkę stalową pod miejsce, gdzie będzie znajdował się wieszak. Następnie mocuję ją przy ścianie i zawieszam koszyki na haczykach. Pozostało już tylko ułożyć zabawki i gotowe. Takie koszyki pomogą nam utrzymać porządek nie tylko w wannie, ale i też w całej łazience. Bardzo prosty, a zarazem skuteczny sposób.
Jeżeli jesteście właścicielami lub mieszkacie w miejscu, gdzie jest mała łazienka, to dobrze wiecie, że każdy skrawek przestrzeni jest tutaj na wagę złota. Nawet kiedy macie całą łazienkę zrobioną, to ja i tak Wam pokażę miejsce, które można dodatkowo wykorzystać i o którym pewnie nie pomyśleliście. Zobaczcie, o co chodzi. Do tego sposobu będę potrzebował próg dębowy, dwa ozdobne kątowniki, wkręty do drewna oraz lakier bezbarwny. Na początku docinam próg dębowy na szerokość umywalki oraz wycinam 4 listewki szerokości ozdobnych kątowników. Wycięte elementy szlifuję, po czym sklejam ze sobą listewki. Teraz całość pokrywam lakierem bezbarwnym i pozostawiam do wyschnięcia. Po tym czasie skręcam elementy ze sobą i moja półka jest już gotowa. Tak prosta w wykonaniu półka, a ile dotykowego miejsca zyskujecie nawet w naprawdę, naprawdę małej łazience. Co najważniejsze, nie przeszkadza ona w ogóle w używaniu kranu, więc jeżeli u Was też jest trochę ciasnawo, to warto wykonać taki pomysł. No i mamy już łazienkę gotową i jestem pewny, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał Castoramy, sprawdzić ich gazetkę, no i oczywiście obczajcie, co się działo w afterscenach. A na koniec przypomnę jeszcze raz, że 9 lipca w Kaliszu widzimy się wszyscy razem. Do zobaczenia!